Siemano misiaki, witam Was w moim pierwszym vlogu. Z tej strony pan Bartoszek. Trochę się stresuję, pierwszy raz nagrywam vloga, ale myślę, że akcja, którą chcę wypromować, jest naprawdę zacna i jest tego warta. Chodzi o wypromowanie akcji Zostań Mikołajem. Daria jest pomysłodawcą i twórcą tej akcji w Toruniu. Od paru lat współpracuje, można powiedzieć, z domami dziecka, gdzie dzieci mogą napisać list do Świętego Mikołaja. I taki list zostaje dostarczony do osoby, która chce zostać po prostu darczyńcą i sprawić, że dziecko otrzyma coś z tego listu. Może wszystko, może część tylko. Może po prostu pomóc, żeby na twarzy tego dziecka zagościł uśmiech w święta, troszeczkę ciepła, miłości. Jest to naprawdę bardzo fajna akcja. U mnie jakiś czas temu zrodził się po prostu pomysł, żebym został Mikołajem podczas takiej akcji. I pomyślałem, że nagram z tego vloga. Będę chciał wypromować też troszeczkę tą akcję. Jestem już po wizytach we wszystkich domach dziecka. Było to naprawdę mocne doświadczenie. Było naprawdę, naprawdę fajnie. Dobra energia po prostu wraca. Ja w to bardzo mocno wierzę i zapraszam Was do oglądania materiału. Piona! Przymiarka stroju. Jak? Dobry święty Mikołaj, co? Jest okej. Ho, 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 byliście grzeczni w te święta? Przyjdę do ciebie. A ty się stresujesz?
Ja nie.
Nic a nic? A boisz się, że się rozpłaczesz?
Nie.
Mam gęstą brodę i gęstą grzywę. Może nie będzie aż tak widać, jakbym ryczał. Piona!
Idę jeszcze po Piona!
Piona!
A, nie tak mocno! Zobaczcie, te wszystkie paczuchy są właśnie dla dzieci z domu dziecka. To wszystko to są dary od dobrych ludzi. Każdy mógł odezwać się do pani Darii, dostać list dziecka z domu dziecka i sprezentować to, co mógł po prostu z tego listu. I za chwilę zobaczycie, ile uśmiechów u dzieci zagości po rozdaniu tych wszystkich rzeczy.
To ci wybacz, co Miłoszu pozwolisz?
Jak twoje oceny?
Piątka, szóstka,
Bo chyba tak?
Nie był.
O!
A powie, zobacz Mikołaju tutaj. Pomóżcie im.
Świeć gwiazdeczko.
Ty masz 8 lat już? Taki duży chłop? Proszę bardzo. O, Miłosza, ty jesteś Miłosz.
Piąteczka, żółwik przy...
Chodź. Dawaj, dzieciaki. Wesołych świąt. W tym roku?
Ale to dla kogoś innego.
Proszę bardzo.
Tak, ci pomogę, zaraz zobaczymy wszystkie prezenty.
Proszę bardzo. Piąteczka. Wesołych świąt. Proszę bardzo. Wesołych świąt. Ja już dostałem jeden prezent na te święta. To jest lepsze niż $1 000 000. Jesteśmy po pierwszej wizycie w domu dziecka. Fajnie w ogóle dzieciaki nas przyjęły. Stresowałem się troszeczkę, ale jakoś to poszło. Ogólnie jestem zaskoczony tym takim ciepłym przyjęciem, nawet przez starszaki. Jak ja bym był w takim wieku, to bym był średnio nastawiony pewnie do obcej osoby, a tutaj było naprawdę w porządku. Podobało mi się, już teraz wiem, że na pewno za rok będę brał udział w takiej akcji. Zachęcam do pomagania. Dobra energia wraca. Może nie wróci jutro, może nie wróci za rok, ani za 5 lat, ale wróci na pewno i warto pomagać. Siemano, jesteśmy w kolejnym domu dziecka. Za chwilę Mikołaj będzie rozdawał prezenty. O!
Proszę.
Cześć! Jak masz? Jak Mikołaj?
Tak, gości.
Dasz radę?
Wszystkie są ciężkie. Zmęczyłam się ilością.
To chyba dla ciebie znowu.
Potem może Mam czekolady. Czekajcie, to ja jeszcze mam tutaj słodkości, słuchajcie, to dzieci. Chyba nie ma. Ile ty masz latek? Czy Mikołaju, czy ty coś dla nas ma fajnego? Jakąś wędrówkę. Chyba jakaś mała Mikołaja.
Chodź na...
Przysiadów, jaki prezent.
Chodź na...
Patrz!
Chodź! Duży prezent. Grzeczna była w tym roku? Wesołych świąt.
Otwarte. Otwarte, chodź Mikołaju.
Brawo!
Dobrze, to słuchajcie, będzie Mikołaj prosił do siebie.
Zuza?
Proszę bardzo. Wesołych świąt. Zdrowych, wesołych świąt. Proszę bardzo. A ty? Wesołych świąt. Proszę. Proszę bardzo.
O, chyba jakiś miłośnik.
O, ale ciężki, ty dasz radę?
Baloników trochę. Dzięki.
Siemanko, chodźcie ze mną, idziemy do następnego domu dziecka wręczyć kolejne prezenty. Co? A byliście grzeczni? Proszę bardzo. Wesołych świąt. Czemu niestety? Starał się. Michał był grzeczny w tym roku? Trochę? Proszę bardzo. Był w tym roku? Tak? Wesołych świąt. Dziękuję. Ale duży prezent. Grzeczna była w tym roku? Felia R. Proszę bardzo. Tobie też. Siemano misiaki. My śmigamy właśnie do kolejnej placówki w Aleksandrowie Kujawskim. Są tam dwa domy dziecka do obskoczenia. Także Mikołaj dzisiaj wjeżdża na rejony znowu. Dobra energia wraca. Także jeżeli macie dobre serce, chcecie pomóc, to jest to akcja na pewno dla was. Warto pomagać. Gdzie ja Sonię zaparkowałem?
A ile masz lat? Proszę bardzo. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Ciężki
Wesołych świąt. Proszę bardzo. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Ostatni mam Julka.
No. Wesołych świąt. Czy wszyscy dostali prezenty? Czy wszyscy są zadowoleni z prezentów?
Ale już proszę bardzo.
Każdy ma takie chwile, gorsze myśli, taki stan. Ma rodzinę, ziomków bliskich, a czuje, jakby był sam. Wiesz, ja też tak mam, czasem to do mnie przychodzi. Staram się myśleć o czymś dobrym i to zawodzi. To trzeba przetrwać, po prostu tak musi być. Jak sam tego nie zwyciężysz, nie zmieni się nic, więc idź dalej, masz wiele do zrobienia. I pamiętaj, życie jest jedno, życie się zmienia. Bez cienia wątpliwości w gotowości muszę być. By przetrwać na tym świecie, trzeba nauczyć się żyć. Nie ufać za dużo innym.